Siemanko, z tej strony PolskidreamPRO. Gramy w Breakouta, oczywiście drugi odcinek z Breakouta. No. Widziałem, że, że kilka osób w topce zrobiło ponad dwa miliony. Więc muszę zrobić ponad dwa miliony, żeby je pobić, te osoby. Pokażę wam, co się zmieniło od ostatniego odcinka. Po pierwsze, mój rekord. Po drugie, nagrodę już odebrałem. Ekwipunek. Mam więcej skinów. Mam takiego zielonego fajnego. Ale wcześniej były duże lagi. Mam nadzieję, że teraz będą mniejsze. No, poczekajcie. No i są takie totalne lagi. Nie wiem, Kalu, zrób coś z tą grą, bo są takie lagi. A przed chwilą byłem na moim Game Boosterze, żeby zboostować gierki. Wyczyściłem sobie jeszcze pamięć, wszystko co mam w koszu. I dosłownie są takie lagi. I tak. Że tutaj gdybym teraz chciał robić te dwa miliony, to bym na bank nie zrobił, bo patrzcie jakie... No, teraz się jakoś to idzie. No. Zresztą sami widzicie. Czasem przez głupie lagi mam w ogóle skoczyć czterdzieści razy równo podczas jednej gry. No. E, jakaś reklama. Widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, coś mam ścinkę jakąś. O, dobra, już. No i widzicie, jakie są pieprzone lagi. I wystarczy jak je, jaka jedna ścinka. W ogóle dziękuję widzowie za dwieście trzydzieści subskrypcji. Jakoś to leci. No. Widzowie, ta gra powinna być tak zupgrade'owana. Kalu, masz dwa miliony subskrypcji ponad dwa miliony czterysta subskrypcji, a taką grę robisz. No i chuj. I kolejna reklama.
No i właśnie. No dobra, widzowie. Jakoś się te lagi uspokoiły. Chyba Kaluch mnie usłyszał. X D. W ogóle na, na ostatnim odcinku z Breakout też macie ponad, mam już ponad trzysta wyświetleń. I to pobiło wszystkie moje rekordy moich odcinków. Bo mój najpopularniejszy, drugi, drugi najpopularniejszy odcinek ma dziewięćdziesiąt wyświetleń X D. A teraz robię taki odcinek. Ja muszę normalnie częściej nagrywać breakouta. O, samolot. A poza tym widzowie wymaksowałem sobie pojazdy, więc dostaję teraz diamenty. I fajnie by było mieć magnes, żeby to szybciej zbierać i łatwiej. Ale mam już sto osiemdziesiąt sześć tych hajsu. Teraz jakoś to idzie. No teraz się lagi uspokoiły. Może i nawet pobiję, znaczy pewnie nie pobiję rekordu, ale mogę być blisko, chociaż, te, chociaż ten mój rekord pobić. Fajnie by było pobić te osiemnaście tysięcy i dobić do dziewiętnastu. Ale no niestety te pojazdy, no ja wolę zdecydowanie ten motor, więc fajnie by było, gdyby gra Kalucha mi dała motor. O, T K. O, samochodzik się zostawił. Patrzcie, już diamenty.
Ale autko jest głośne. Jakbym miał jeszcze ten magnes, to by tak to szło. Jak się teraz skuję, zagramy jeszcze jedną rundę z magnesem i pokażę wam, jeśli dojdę do tego, ten, to wam pokażę, jak to pójdzie, jak to wygląda. Mhm. Takie lagi, że aż przechodzę przez ścianę. Mam nadzieję, że się nie skuję za szybko. No właśnie, tak jak teraz. Nie, double pointsy wziąłem. A powinienem wziąć tego. Nie double pointsy, tylko magnes, żeby to szybciej zbierać. Double coinsy też dużo dają. Ale to ten. Magnes, jeśli macie wymaksowane samochody, zawsze kupujcie magnes, a dopiero później double coinsy. Bo jeśli macie wymaksowane te pojazdy, no to tak to będzie szło magnesem, te diamenty i wszystko. Na przykład. Możecie też mi pisać w komentarzach, jaki jest wasz najlepszy wynik. Wasz samochód. Patrzcie teraz, jak to teraz idzie. I double coinsami to zlecę. Same double coinsy. No właśnie, że to nie pójdzie, bo niestety straciłem już samochód. Ale uspokoiły się lagi, więc może dobrze mi pójdzie. To jest ostatnia runda. Znaczy później jeszcze zrobię jedną z magnesem. No. Teraz zrobimy taką rundę z magnesem. Runda z magnesem. Ciekawe, jak mi pójdzie. A, odkryłem jedną rzecz. To na przykład gra o dinozaurze, ta na Google Chrome, do, do której ta gra jest podobna. No. To od, w tamtej y, grze cały czas przyspiesza się co jakiś czas, a w breakoutie przyspieszasz do jakiejś maksymalnej prędkości i później cały czas grasz na tej samej prędkości. Więc jak już dojdziesz do tej jednej prędkości i się do niej przyzwyczaisz, to możesz robić jaki chcesz rekord, o ile się głupio nie skujesz. To jak ja się skułem tak na tamtym. O, teraz z magnesem może dobrze pójść.
dwieście osiemdziesiąt cztery zaczynamy, zobaczymy ile będę miał na końcu. A niestety się nie popisałem, ale to też samochód lubię. Ale na pewno no nic nie przebije dla mnie motorka. Motorek jest najlepszy, bo się często zdarza. Znaczy teraz mam często samochód. No i wiecie co, widzowie? To nie jest kurde. Double coinsy kupimy i magnes. Teraz to jeszcze lepiej pójdzie. Please, tylko żebym to był pionysku. T K zbieramy. Poszło. Już myślałem, że tam to uderzę widzowie. Dobra, trzy. Może mi to dobrze pójdzie, ale muszę się też wczuć w tą grę. A jest bardzo wciągająca, to przyznam. No i samolot. Jak zwykle. Ta gra mnie nie lubi, bo cały czas mi daje samolot. Albo chyba, że wol... chyba, że ta gra chce, żebym wyskilował. To patrzcie teraz, jak to wszystko pójdzie. Uf, tak diament zebrałem. No niestety za szybko to nie pójdzie. Ale już do czterystu chociaż doszłem hajsu. Jeśli nie będzie lagów, możliwe, że pobiję swój rekord. A wyobraźcie sobie, że wczoraj byłem top dwieście, później zrobiłem to osiemnaście tysięcy i byłem top dwadzieścia cztery, a dzisiaj tego. Znaczy nawet nie byłem w top dwieście wtedy. A teraz dzisiaj patrzę, no i już jestem nawet nie top dwadzieścia pięć. Już nawet pewnie nie top pięćdziesiąt. Dobra, P K. P K z diamentem. I straciłem. No nie, no totalnie gówno. Gram ostatni raz. I się stracę. To, y, są y, duże lagi, Kaluch ogarnij tą grę.
Cyk, moja taktyka działa. To jest już ostatnia runda. Zobaczymy, do ilu dojdę. No i Kaluch, ogarnij tą grę, nie? No, widzowie, sprawdzę, która minuta tego odcinka. No nie, no możemy jeszcze zagrać chociaż jedną. Ostatnią. Bo już nie mam hajsu. Jak coś, gra jest darmowa, widzowie. I nie jest w ogóle ani trochę tutaj pay to win. Nie ma tutaj systemu pay to win. I kurde, no będzie mnie wkurzać ta gra. Bo widać, że Kaluch jakoś mega mocno oszczędzał na budżecie w tą grę. <laughs> I no nie, nie płacił dużo, żeby tą grę stworzyć. Zapłacił, no nie wiem. No pewnie trochę to kosztowało, ale jakiś procesor tej gry nie jest najlepszej jakości. O, i właśnie na tamtej przeszkodzie, którą teraz widzieliście, się już skułem i tego. I już przegrałem to. I Kaluch, zmniejsz szansę na samolot, bo samolot jest trochę słaby. Albo ulepsz jego sterowanie, tak jak tam mówię. Dobra, mamy sto siedemdziesiąt dolców. To jest możliwe, że albo ostatnie, jeśli dobrze mi pójdzie, a jak źle mi pójdzie, to przedostatnia runda. No serio, ten samolot widzicie, że mi się mega często trafia. Nie, ja wolę lecieć trochę w dół. No hajs dajcie. Tak, Kaluch to jeszcze nie dość, że oszczędza na, na pieniądzach na grę wydanych, ma jakiś budżet, to jeszcze w grze nie chce dać pieniędzy. A mi to trochę przypomina takie połączenie gry Subway Surfers i tego T-Rexa.
I to zostaje już, ta gra zostanie na tej prędkości, na której teraz jestem. I teraz, jeśli umiesz grać i wyskilujesz się na tej prędkości, no to robisz jaki chcesz rekord, dosłownie. Chyba że się głupio skujesz albo będziesz miał ścinkę, no to wtedy, ten, no. To już jest ostatnia runda, więc wydaję wszystkie moje pieniądze. Zobaczymy, może pobiję swój rekord, może pobiję rekord tutaj tego, tej gry. Może zrobię tysiąc, może zrobię pięćset, może zrobię trzy tysiące, może zrobię czterysta tysięcy. Wszystko się zobaczy. W ogóle piszcie w komentarzach, czy podobają wam się te odcinki z Breakouta, bo zrobiłem jeden, ma dużo wyświetleń. I przebił nawet mój najpopularniejszy odcinek. O, samochód. No wracając. Ten odcinek z Breakouta przebił nawet moje rekordy w shortsach, nie będę gadał, bo tam są kilka tysięcy. Ale y, od, na odcinkach mój rekord to było dziewięćdziesiąt. I to odcinek z P V P z Robsonem tyle zrobił. A teraz mamy trzy czy tam cztery nawet razy więcej. Albo pięć razy więcej nawet. No prawie pięć razy więcej. Już widzicie, zarobiłem tysiąc, widzowie. Tam samochodzikiem. No i była ścinka. O, odbiorę sobie. No, no. Dobra widzowie, no kończę odcinek. Trzymajcie się, pa pa.